Dzień dobry, nagrywam ten film po to, aby spróbować zdiagnozować auto. Jest około pięć stopni Celsjusza w garażu. E, auto po, ma krótki tryb grzania świec, świece grzeją. E, nie mają, no są sprawne. I teraz tak, e, bywa tak, że jak odpalę, jak próbuję odpalić auto, to słychać, jakby tylko zakręcił wałem i gasł. Kiedy to się zdarzy, wtedy muszę po raz drugi, trzeci, czwarty, czasami na rozruszniku bardzo długo trzymać, żeby silnik zaczął pracować. Mam wrażenie, jakby brakowało mu paliwa. Filtr paliwa jest wymieniony na nowy. Nie wiem, czy układ jest szczelny, nieszczelny, bo tego nie diagnozowałem, nie potrafię tego zdiagnozować. Więc zobaczymy, co się teraz zdarzy. Dziękuję, do zobaczenia. Czyli właśnie coś ten deseń jest. Czy ja tak czuję, że chyba coś z akumulatorem też jest nie tak. Huh. Ale proszę zobaczyć, z tyłu jest akurat, może tego nie widać, ale jest po prostu niebiesko. O, gorąco.